Cześć! Odkąd publikuję filmy związane z techniką spawania, na moim kanale możecie zobaczyć wiele filmów związanych z techniką spawania przetopu metodą Mag. Były publikacje związane z spawaniem przetopu w pozycji pionowej, techniką z dołu do góry, z góry do dołu. Było coś o spawaniu przetopu na drastycznie szerokiej szczelinie. Mówiłem o spawaniu przetopu w pozycji naściennej. Mówiłem również o spawaniu tej warstwy w pozycji sufitowej, w pozycji półsufit, półściana, materiały usytuowane pod kątem 45 stopni. Mówiłem również o spawaniu przetopu na rurach. Wszystkie te filmy skoncentrowałem na playlistach, które wkleiłem w opisie pod filmem, jak również w podpiętym komentarzu. Mając jakieś doświadczenie w spawaniu przetopu w tych wszystkich pozycjach, o których już mówiłem, tak, są to oczywiście przynajmniej większość z ich pozycje wymuszone. Można byłoby powiedzieć, że po co zajmować się w ogóle spawaniem przetopu w pozycji podolnej, gdy potrafimy już spawać w trudniejszych pozycjach, to nic nie powinno się stać, spawając przetop w prostej pozycji, tak, w pozycji podolnej. Otóż nic bardziej mylnego. Możemy na przykład popełnić błąd, spawając tą warstwę, wykonując na przykład jakieś ruchy, prowadząc uchwyt drastycznie pod kątem pcha i w momencie, gdy będziemy wykonywać jakieś zakosy, tak, pchając uchwyt tak drastycznie, może dojść do takiej sytuacji, że zamiast penetrować krawędzie i formować prawidłową warstwę graniową, doprowadzimy do takiej sytuacji, że drut będzie przeskakiwał nam na odwrotną stronę ze względem tego miejsca, w którym się znajdujecie, i w momencie, gdy przejdziemy na przykład do obserwacji warstwy graniowej z odwrotnej strony, to zamiast ujrzeć ładną warstwę graniową wizualnie, zobaczymy tak zwane jeżyki. Te jeżyki to nie jest tylko coś wizualnie nieładnego, tak? To jest również wada techniczna. Jest to znak, że drut po prostu nie został przetopiony, spenetrowany, a w jakimś sensie, mówiąc to brzydko, wypchany na odwrotną stronę, tak? Można również popełnić błąd, spawając techniką ciągnij, dzięki której jeziorko koncentruje się troszeczkę głębiej w głąb łączonych materiałów. Przetop będzie nam wychodził dużo wyższy niż taki, który chcemy uzyskać, jaki na przykład instrukcja spawalnicza dopuszcza, tak, a jest to Jakaś granica pomiędzy 1 a 2 mm powyżej krawędzi łączonych materiałów, a spawając właśnie tą techniką może dojść do takiej sytuacji, że możemy uzyskać tą warstwę na przykład o grubości naszego, przypuśćmy, najmniejszego palca, tak, co oczywiście będzie jakąś niezgodnością nie tylko wizualną, ale również techniczną, tak. Tak duży przetop, no cóż, będzie wykonany dzięki emisji jakiegoś nadmiernego ciepła. Jeśli chodzi o rozwiązanie tego problemu, ja proponuję prowadzić uchwyt mniej więcej pod kątem prostym względem łączonych materiałów. Ja osobiście staram się to robić z delikatnym wskazaniem na technikę pchaj, dzięki czemu jest mi wygodniej obserwować proces spawania, proces penetracji krawędzi łączonych materiałów, dzięki czemu mam pewność, że te krawędzie są prawidłowo spenetrowane, a z drugiej strony sama warstwa graniowa formuje się w ten sposób, że jest po prostu naprawdę niska, cienka, tak? Taka, jaką powinniśmy uzyskać w trakcie spawania. Oczywiście wykonując cały czas ruchy zakosowe, koncentrując się w miejscach łączonych materiałów. A jeśli chodzi o ustawienie parametrów, prawidłowych parametrów pod na przykład spawanie przetopu w pozycji podolnej, ja już mówiłem wielokrotnie na moim kanale, że jak dla mnie jedna regułka, która można mi powiedzieć towarzyszy od momentu, gdy rozpocząłem spawać, jest to, że staram się zawsze zsynchronizować prędkość podawania drutu względem parametrów, tak? Ja w tej konkretnej sytuacji, mając do dyspozycji drut o grubości 1 mm, ustawiłem go na 4,2 metra na minutę. Jeśli chodzi o parametry, napięcie łuku ustawiłem na 19,3 V, co w trakcie spawania powinno dać nam około 110 A. Pod jednym z opublikowanych przeze mnie filmów przeczytałem komentarz kiedyś od jednego z widzów, który pytał, jak ukosować materiały, jak najlepiej ukosować, czy która technika ukosowania jest najlepszą. Otóż ja osobiście uważam, że najlepszą techniką ukosowania materiałów jest taka, gdy uzyskujemy krawędź pod kątem 30 stopni. Natomiast druga część pytania, co z progiem? Próg to jest coś, co się znajduje, można to powiedzieć, na ostrzu. Otóż ja osobiście staram się unikać progów z prostej przyczyny.
Jest to ryzyko w trakcie spawania. Jeśli jest jakiś wysoki próg, musimy użyć wyższych parametrów, a nie zawsze jesteśmy w stanie trafić precyzyjnie w to, co chcemy uzyskać, tak? Natomiast nie zostawiam ostrych, bezpośrednio ostrych krawędzi na łączonych materiałach. Delikatnie zeszlifowuję ostrz. Dzięki oczywiście temu zeszlifowaniu usuwam różnego typu zanieczystości, tak? I uzyskuję co prawda delikatny próg, ale może być on o wysokości na przykład 0,2 mm do 0,5. Powiem jeszcze taką ciekawostkę związaną oczywiście ze spawaniem przetopu. Wielokrotnie podkreślałem pod filmami, które publikuję, że proponuję używać tych tak zwanych wybiegów w miejscu, gdzie kończy się łączony materiał. Wybieg, czyli tak zwana blacha zewnętrzna, dzięki której uzyskamy w 100% prawidłowy przetop na całej grubości łączonych materiałów. Otóż kiedyś poszedłem na test taki wstępny do pracy w jednej z firm, gdzie spawałem taką oto próbkę i użyłem blach takich właśnie zewnętrznych, a ciekawostką było to, że tam nie trzeba było używać tego typu kombinacji, tak, ponieważ ten, kto decydował, kto zostaje, tak, nie brał pod uwagę na przykład centymetra od rozpoczęcia. Natomiast ja nieprawidłowo przygotowałem te blachy startowe, tak, wybiegi i na grzbiecie tego wjazdu był może taki 2-milimetrowy próg, przez co w miejscu łączenia materiałów po prostu nie było tego miejsca spenetrowanego, tak? I ten człowiek, który zobaczył moją próbkę, nie puścił jej, powiedział, żebym jeszcze raz to zrobił, żebym powtórzył test, tak? Dlatego właśnie, jeśli ktoś już będzie używał tego typu, można to powiedzieć, wspomaganie, to proponowałbym, aby te oto wybiegi przygotował se prawidłowo, tak? I to chyba tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!